F X pięćdziesiąt nie posiada wersji wyposażenia, nie posiada także wyposażenia opcjonalnego. W modelu topowym, zamykającym szczyt oferty, mamy wszystko. Po wyprostowaniu prawej nogi po prostu wciska w fotel. pięć i osiem do setki, czy prędkość maksymalna dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ograniczona elektronicznie, ponieważ ten samochód według Infiniti pojedzie nawet dwieście dziewięćdziesiąt. Świetny system kamer. Oprócz kamery wstecznej, kamery do przodu, mamy także ujęcia szerokokątne, które pozwalają nam spojrzeć na samochód z lotu ptaka. Bardzo przydatne przy parkowaniu samochodem o takich gabarytach w zatłoczonym mieście, jakim jest przykładowo Warszawa. Intuicyjny panel klimatyzacji, sterowanie audio, zegar. Aby obsługiwać jedenastogłośnikowy system audio Bose, nie musimy odrywać rąk od kierownicy. Wersja taka, jaką testujemy w tej chwili, kosztuje trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Pod agresywnie przetłoczoną maską, unoszoną na dwóch podnośnikach pneumatycznych, znajduje się widlaste serce w układzie V osiem o pojemności pięciu litrów, na co wskazuje sam numer modelowy o oznaczeniu F X pięćdziesiąt. Tutaj pod maską nie widać zbyt wiele, wszędzie plastiki. Co najwyżej możemy dostrzec bagnet olejowy czy wlew płynu do spryskiwaczy. Te potężne nadkole wypełnione jest równie wielką dwudziestojednocalową obręczą o wzorze przypominającym łopatki turbiny. Za nią znajduje się coś, co tego kolosa ma wyhamować na odpowiednio krótkiej drodze. Tarczę o średnicy trzystu pięćdziesięciu pięciu milimetrów. Ten samochód jest naprawdę sportowy. Jednak nie zapomniano także o luksusie i komforcie. Zajrzyjcie do środka.
Obsługa samochodu jest wręcz intuicyjna. Cały panel klimatyzacji znajduje się w jednym segmencie, natomiast sterowanie systemem audio, oprócz dotykowego panelu, odbywa się poprzez ten komplet przycisków. Trochę poniżej mamy kilka schowków w tunelu środkowym, także w podłokietniku. Na tunelu środkowym tradycyjnie mogło zabraknąć dość ergonomicznie zaprojektowanej gałki zmiany biegów, którą możemy ustawić również w tryb manualny. Drugim sposobem doboru przełożenia są manetki za ergonomicznie zaprojektowaną, obszytą skórą kierownicą. Na kierownicy znajduje się także pełen komplet przycisków do obsługi zarówno nawigacji, jak i systemu audio.